Jesteśmy uczniami Liceum o profilu socjalnym w Zespole Szkół numer jeden imieniem Władysława Orkana w Nowym Targu. Działamy w Szkolnym Kole Wolontariatu, które powstało w dwa tysiące siódmym roku. Opiekunem koła jest pani Anna Bachurska. Nasza działalność obejmuje głównie okolice Podhala. Działamy w myśl słów Matki Teresy z Kalkuty. To, co robimy, jest tylko kroplą w oceanie potrzeb, ale gdybyśmy zaniechali naszych działań, ocean byłby o tę kroplę uboższy.
Wraz z kolegami i koleżankami uczestniczymy w różnego rodzaju akcjach. Pomagamy podopiecznym Fundacji Matki Teresy z Kalkuty, której siedziba znajduje się w Nowym Targu, wyjeżdżając z nimi na turnusy rehabilitacyjne i zjazdy okolicznościowe. Podczas dwutygodniowych zjazdów pełnimy całodobową opiekę nad osobami niepełnosprawnymi, gdyż często ludzie ci nie są w stanie poradzić sobie z najprostszymi czynnościami, takimi jak ubieranie czy też jedzenie.
Zorganizowaliśmy dla podopiecznych Fundacji imieniem Matki Teresy z Kalkuty trzydniowy zjazd integracyjny w dniach od siedemnastego do dwudziestego czerwca w Nowym Targu. Wraz z podopiecznymi fundacji w sobotni wieczór przygotowaliśmy ognisko i wspólnie razem smażyliśmy kiełbaski i śpiewaliśmy.
We wrześniu zorganizowaliśmy warsztaty pod tytułem Ozdoby z filcu dla dzieci z świetlicy Renowaru w Nowym Targu i celem tych warsztatów było wykonywanie, pomaganie przy wykonywaniu ozdób z filcu.
Co roku bierzemy udział w kwestowaniu na rzecz Fundacji imienia Matki Teresy z Kalkuty, jak również corocznej zbiórce żywności dla potrzebujących organizowanej przez Akcję Katolicką. Podczas grudniowej zbiórki żywności nie tylko pełnimy dyżury w jednym z nowotarskich supermarketów, jak również sortujemy zebraną żywność przy parafii Świętej Katarzyny w Nowym Targu. W tym roku włączyliśmy się także w kwestę na rzecz Orkiestry Świątecznej Pomocy.
W czerwcu wzięliśmy udział w akcji Oddaj swój telefon. Na terenie szkoły przeprowadziliśmy zbiórkę zepsutych telefonów komórkowych i ładowarek na rzecz niewidomych uczniów Szkoły Specjalnej w Rabce Zdrój prowadzonej przez siostry zakonne. Uzyskane środki zostały przekazane na remont szkoły.
Odwiedzamy również dzieci w ośrodku wychowawczym w Nowotarskiej Chatce i niepełnosprawnych umysłowo w ośrodku opiekuńczym w Białce Tatrzańskiej. Organizujemy specjalnie dla nich przedstawienia teatralne, pomagamy im przy zakupie artykułów niezbędnych do życia, czyli przyborów szkolnych i ubrań.
Kolejnym naszym działaniem jest wspieranie Fundacji imienia Adama Worwy w Nowym Targu poprzez kwestę zbiórka przedmiotów na loterię. Uczestniczymy także w akcji Pole Nadziei, z której dochód przeznaczony jest na pomoc osobom chorym na raka.
Czterech wolontariuszy ukończyło kurs Opieka nad osobą chorą. Jest organizowany przez Hospicjum w Zakopanem i Fundację Adama Worwy w Nowym Targu.
Miejski Ośrodek Kultury w Nowym Targu zaprosił nas do udziału w projekcie Otwarta Przestrzeń Integracji, którego głównym celem było poznanie sytuacji osób niepełnosprawnych w Polsce i na Słowacji. W ramach tego projektu trzy, trzy, trzy osoby z naszej szkoły pojechały do Preszowa w dniach od dwudziestego do dwudziestego czwartego czerwca. Pełnili tam opiekę nad osobami niepełnosprawnymi z Polski oraz przedstawili krótką prezentację.
Na nasze wsparcie mogą również liczyć potrzebujący uczniowie z naszej szkoły, a także nasze niepełnosprawne koleżanki.
Praca w wolontariacie daje nam dużo uśmiechu i zadowolenia, a głównym naszym celem jest pokazanie naszym podopiecznym, jak wiele dla nas znaczą.